Wie? Patrzcie, co znalazłem, bo e, o tam gdzieś leżało koło tego zielonego śmietnika. Już pokazuję, bo to w kieszeni mam. O! Kamyczki. Nie widzicie pewnie, ale kamyczki. I teraz chcemy to gdzieś schować. Myślę...
Tak, chcemy, bo y, znowu jestem.
Ej!
Poczek- ja nie mogę kość.
Ja tego nie pokazuję.
Ale to jest od indyka jakaś kość. Pokaż to. Patrz. Widzowie, patrzcie, kość, kość.
Ale, ale... Ja to nie wiem, ja to nie wiem, czy to jest od indyka.
Tutaj.
Czemu to jest tutaj? Czemu? Bo to wyglądało, jakby stąd spływało. Um...
Ale nie no, już, już nie ma powrotu, no.
E.
Widział.
Dobra, co to jest?
Widzieli.
Chyba piasek. Tak, piasek, piasek, piasek.
Ja.
Uf, a już się strałem. A w ogóle to jest film. Znaczy finał, no miał to być odcinek z kamyczka, ale jednak to będzie poszukiwacze, a to zrobimy.
No, no bo skoro już jest odwrotnie.
Już to jest, to to jest.
No i takie O P rzeczy znaleźliśmy. No to postanowiliśmy, że to będzie finał.
No, chodź, idziemy znaleźć coś, żeby to był długi. Chociaż teraz chwila będzie nudna, bo każdy wie.
Bo teraz nie mamy nic do znalezienia.
Ale mówiąc, czemu to ty to niesiesz? Chociaż rzeczywiście to może być od indyka, ale dziwne to. No.
Masz farta, bo ty tam gówno jeszcze jest.
Tak. I to...
No może ja lepiej tej kości nie będę już prowadził.
No i super. O, piesek. Dobra, ale my nie szukamy piesków.
Ale my nie idziemy do pieska, tylko po skarby. To to jest.
Szanowni właściciel.
A jakieś gówno. W ogóle u nas przy szkole jest tak dużo gówien.
Tu, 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 tu.
Co ty robisz? U nas przy szkole jest tak dużo gówien.
Tu, tu. Tu, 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 tu.
Weź przestań. Kolejne gówno.
Gdzie?
U nas przy szkole jest tak dużo gówien.
Nawet była tam kartka, szanowni właściciel zabiera i ci gówno po psach.
No. I gówno zabierają gówno po psach.
Zabierają.
No nie.
Zabierają.
No właśnie gówno zabierają.
Chyba, chyba chodziło ci, że nie zabierają.
Gówno zabierają. To nie gówno zabierają. Nie rozumiem słowa znaczenia gówno.
Nie zabierają.
Gówno. To gówno. Dobra.
Ale gówno to nic, a więc gówno zabierają.
Tu jest dużo samochodów, więc nie możemy pokazywać. Tam jest chyba.
Rejestracji szczególnie nie możemy pokazywać.
Znaczy, no tam jest. No. O, a tutaj chyba. Tutaj nie wiem, czy to... Na... Nie, nie nagrałem tego, ale tu Kuba znalazł gaz dymny.
Kuba to znalazł?
No taki granat dymny. No, był...
Nie, serio.
Znaczy...
Ale nieaktywny.
A nie, to był... To był... To
E, ktoś chyba się K F C najadł.
McDonald's lepszy.
Napiszcie w komentarzach. Ja nie mogę, Nokia.
Nie, Nokia! Nie, nie, Nokia.
Widzowie, znaleźliśmy telefon.
Sprawdzamy.
Telefon znaleźliśmy. Tu jeszcze jest szybka.
Nie, to nie Nokia.
Samsung.
Samsung.
Samsungi Gold.
Nie Nokia.
Ja nie mogę, telefon znaleźliśmy. Tu jeszcze jest jakaś obramówka na ten telefon.
Ej, teraz mówię do rodziców. Jeżeli mnie oglądacie, to mówię, że, że akurat już wychodzę i zobaczyłem kolegę, tak jak wczoraj. Żeby nie było, że... Tu sobie chodzi.
E, pokaż.
Ale chwilę tylko.
Pokaż tu.
Ale sraka. No.
Ja nie mogę, chyba kolejna okładka na jakiś mały mini telefonik. Nie.
Tak. Ludzie, ludzie za dużo jedzą K F C. Znaczy, więcej osób je McDonalda, ale czemu to jest tyle?
Ja nie mogę, kolejny telefon, serio. Serio.
<laughs>
Ja nie mogę, tam jest kolejny telefon.
Ile byśmy na tym zarobili? O, kolejne.
Dwa zepsute telefony znaleźliśmy, widzowie. K F C kolejne?
Czemu? Czemu tutaj, i tutaj i tam były, były jakieś, są tam jakieś słoiki z wodą zawsze i ten sam kolor.
Są śmieci jakieś.
Wszystko, wszystko tak. A może jednak to nie będzie finał. O nie.
Nie no Jezu, kolejny K F C.
Nie. Nie. To. Zostaw to, zostaw to. Nie to, zostaw to. Idę od ciebie. Idę od ciebie. Spoko, ja do domu wracam.
Dobra, Filip, rzucam.
Wywalaj to. Tamto drugie też.
Czekaj. Ale ja cię nie chcę tym podchodzić.
Do widzenia. Wiem, ale nie, wywalaj.
No Filip, chodź na chwilę.
Jak to wyrzucisz?
Jak Kuba przyjdzie.
Nie. Dostałem zakaz, nie, wywal to. Może kiedy, może kiedy tylko ty będziesz z Kubą, to wtedy. Ja nie, do widzenia. Ja mówię do widzenia. To jest naprawdę debil. Debil jak debil. Wywal to gdzieś. Tam.
Ej.
Nie wiem, gdzie to schować.
Wywal to. Wywal to. Wywal to!
Ja to schowam.
Tamto to jest jeszcze gorsze, bo to może się w każdym momencie... Nie, ja od ciebie idę. Nie! Czemu tu są papierosy?
Odłożyłem.
Zawsze też papierosy.
Ej, patrz, patrz na chwilę. iPhone. iPhone.
My phone. My phone. My phone! Dobra, widzowie. Może te słoiki z woda będzie na trzeci sezon. Dobra, widzowie, nara. Koniec sezonu.